Nie wiem.
Wait.
Macie jakieś problemy.
O, co to?
Dobry.
O, bierzemy. Najwyżej pierdolnie.
Ale nie możemy tego już kurwa wrzucić tam?
Aparat mam. Chodźcie, zdjęcie sobie zrobimy. Kibelku czysto.
Ej, wózek, to
Mam kubek na 300?
O, tak.
kurwa.
O, zlagowało mnie. Super.
No właśnie widziałem.
O.
Coś, co kosztowało 3000, teraz kosztuje 1000.
Nie idźcie tam, nie idźcie tam, tam są moby, tam są moby.
A to ten fajny mob całkiem.
Nie, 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 Tomeczku, tam była jeszcze ta lalka popierdolona, co cię na początku mnie
Jaki?
No ten.
goniła. Tomeczku.
Słucham uważnie.
<laughs>
Będę żygą.
Kto tak gada?
Co?
Kamil żyga.
Co ty masz na ryju, kurwa?
Nic nie mam na ryju i co teraz? Ej, czy ja ciebie zabijam tym?
Tomek? Tak, bo żygi, jak komuś żygasz na mordę, to zadają damage.
A.
Kurwa! Chłopaki, chowajcie się.
I uwaga, bo tam był ten mob, ten kurwa, ta lalka taka ten.
Ta lalka zapierdala już tutaj.
Tak. <clears throat> Głupia lalka.
Kurwa, otworzyła drzwi.
Me. O, popierdoliło ją. Papa Tomek. O kurwa.
Ona się schyla pod stół, ona reaguje na ruch, ona reaguje na ruch, nie na dźwięk.
Kamil. Głupia lalka, si chuja, si chuja, me.
Okej.
Ale drze mordę.
Aha.
Kurwa!
Lalka reaguje na ruch, jakby to, więc uwaga.
Ej, to nie lalka.
To lalka!
To nie jest kurwa lalka.
Zabierzcie mnie stąd!
Planuję to Karola lalka tu jest.
Czemu tu jest kurwa, że... Jakieś odliczanie mi wskoczyło. Ty Karo, ktoś jeszcze... A. A.
<laughs> Okej.
Po prostu wybuchłem. Szymon chociaż wygrał rundę, tak?
Okej. Tak. Ale czemu to tu wlazło?
Bo mogą wchodzić moby do statku.
Kurwa, nie miałem.
Karo, chciałem cię uratować. Naprawdę.
No dobra, niech będzie. Co to? Wygląda jak mina.
Nie wypał.
Nie wypał.
Wypał!
To weszło chyba wypał.
Wypał.
Mina była wypałem.
To prawda? Mina cię zajebała na hita?
Tak, miałem 1 HP.
Aha. Aha, to chuj. No to będzie trzeba kupić.
A i to jest ta laleczka, co drze japę? Nie. Aparat.
O, coś do podniesienia, ja to chcę.
To Hagi Wagi jest.
Mam kasę!
Ej, 6 stówek!
Mam 600.
Kurwa, no i zabrała mi oczywiście.
Kurwa!
Ła, kurwa!
Co wy rozpierdalacie już wszystko?
Co jest, kurwa?
Kto jedzie tym jebanym wózkiem?
No, Oli, no. Kto mu dał prawo jazdy? Ła, kurwa!
Ła!
Może nie nośmy rzeczy po dwie osoby.
Jesteśmy chujowi w tą grę.
No bo jak nosimy po dwie osoby...
O, 5600! Chodźcie tu z tym wózkiem, ja to przeniosę. Ale nie mogę tego podnieść. O, dziękuję.
Szklaneczka, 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 szklaneczka.
Powoli. Jeszcze kawałek do was. O, o.
<clears throat>
Trzyma się?
Teraz już powinno.
Ej, mam tu telewizor za 6700. Telewizor.
Gdzie?
Tu. Lewo, dobra, w twoje prawo, dobra, dobra. Tam, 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 w prawo, bardziej, sorry, w twoje lewo. O.
Ej, bo to jebnie, uważajcie na siebie. O.
O, coś rozjebaliście.
No tylko za 1300.
Dajcie wózek, dajcie wózek, dajcie wózek.
O.
Nie damy wózka, bo wózek pojechał na...
Wózek wrócił.
A nie, ej. Wózek wrócił.
Mamy 7 koła mamy.
I ma kasę na sobie.
Mamy drugi extracted point jeszcze do zrobienia.
Czekajcie, czekajcie, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Daj wózek.
Drugi punkt mamy jeszcze do zrobienia.
Ej, to tylko wystarczy znaleźć drugi punkt i już jest koniec ogólnie, bo tu mam 11 koła w wózku.
Tak, tak, tak.
Git. Poszukiwania.
Dobra, nie, ja nie idę za Szymonem.
Ja idę za Szymonem.
Tam jest dead end.
Ja idę za wózkiem.
Chodźcie za mną. Chodź, chodź, żółty, chodź, papież, chodź, chodź, papieżek, idziemy.
No idźcie szybciej, bo ten wózek mnie blokuje.
Chodź, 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 papież. Papież, idziemy. Na przygodę. LSPD! LSPD on the ground, on the ground! Pieniążki. Chodźcie, pieniążki mam.
Kurwa, lalka za nami idzie. Przyspieszcie, kurwa.
Nie, to ja, to ja, to ja.
Damian.
Nie, no to wyglądało jak lalka.
Karma PTSD już po prostu.
No.
Zaraz zgasną światła.
Gasną światła.
Skąd wiecie?
No bo musi wystarczy wózek dostarczymy.
Zawsze gasną.
A, okej.
Dobra, ja zablokuję go wózkiem. Co tam jest?
To jest ten duży, kurwa, co młotkiem napierdala. Cofnij z tym wózkiem, bo wózek nam rozwali.
Tam kaczuszki jeszcze są.
Idzie tu.
Cześć, Tomuś.
Kurwa.
O, Damiana wsysło. No hej. Dzień dobry. A gdzie nasz wózek? O, tu.
Essa, jestem zajebisty, kurwa.
Ej, ktoś nie żyje?
Damian.
Damian.
Nie, wszyscy żyją.
A ten wielki stwór gdzieś tu jest jeszcze? Halo? Mam extract pointa.
A gdzie ten gigant?
Dobra, nie wiem, chuj.
Ja spierdalam, nora!
Kurwa, nie mam energii.
Nora! Beka, beka.
Ej, bo ja mam 1 HP ogólnie.
Ja też.
Ja też.
O kurwa. Kto ma mało HP? Ktoś mówił?
Ja mam 1.
Stój. Nie ruszaj się.
Biegnij. Gnom.
Można je złapać i pierdolnąć o ziemię.
Czekajcie na mnie.
Łap go i o ziemię, kurwa. Dziecko, kurwa, pęc.
Dwa gonią.
Kurwa!
No
To mnie tak
Aha.
to tyle z tego.
Co to kurwa było?
Olbrzym się tam skampił.
A.
A Damiana my wskrzesiliśmy.
Co robi Damian?
No niech startuje lepiej.
<clears throat> Ten, jak wszyscy nie żyjecie, to weźcie mi po prostu dajcie kurwa znak z niebios czy coś. Kurwa.
O. No. Nareszcie.
A. To chyba jednak mogłem startować.
Jednak mogłem. Tak, mogłeś startować.
Nie, tak mogłem. Mogłeś, mogłeś.
Mogłeś.
Ale jestem zajebisty, nie? Drugi raz kieruję. Kurwa, a! O, tutaj jest coś, tu mam. Korona!
Uwaga, jestem delikatnie, bo mamy spowolnienie czasu.
Co jest? Aha.
No, jesteśmy slow-mo.
A.
Slow-mo.
No, ale slow fest.
Ej, czekajcie, chcę coś zobaczyć. Czy jak na dół się spierdoli, to na amen?
No to zobacz.
Nie, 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 nie.
Debil.
Czy on się zabił już?
Tak.
A co ty? A to tylko Szymon, tak?
Tak, dajcie tego wózka, to się go przywróci do życia.
Tu szafki się otwierają. O, coś mam. 1500. Gdzie jest wózek?
Oś, tutaj.
Na samym wjeździe jest wózek.
Slow-mo, slow-mo.
Ten dalej w slow tam ma.
Kurwa.
Ile mamy w wózku? Jeszcze trochę za mało. O, połóż to, Karo. Kurde, dalej jeszcze 300 dolków nam brakuje w wózku. I Szymona głowy fajnie by było wziąć.
No to mój bad, bo... O, tam jest, tam coś jest.
Halo?
Chowajcie się.
To działa na dźwięk chyba.
Zamknij ryj.
Jest tu?
Na górze jest, na górze. Proszę. Gdzie idzie tu? Idzie. Kurwa. Dwa są. Trzy są.
On przeszedł przeze mnie.
Ty.
No widzę.
Pet the dog? Co?
Halo, czy ktoś żyje? Halo? Fioletowa głowa czyjaś? Nie wiem, kto był fioletowy. Ty jesteś coś warty, piesku? Hmm? Halo? Kurwa, ty tą głową tam. Wracaj. Będziesz z nami grał dalej. Nie wiem, czy ktoś jeszcze umarł, ale trudno. To jego problem, że umarł daleko ode mnie. Karo tam coś krzyczy chyba, ale słyszę tylko z drugiego pokoju. Nie. Witam znów wśród żywych, Szymon.
Nie podoba mi się to.
A ktoś jeszcze umarł?
Wszyscy.
Poza mną?
Tak. Masz hebeka, kurwa, ten?
Mam 20 HP-ków, bo mnie ale patrz, tu był piesek, ja tu pieska kumpla miałem.
Wiem, widziałem, jak pieska ten głaskać.
I serduszka się na nim pochylały nawet wtedy. A to ja nie wiem, czy jest sens, żebyśmy to kontynuowali.
Tak, wiem. Chodzi, tak się napierdolimy.
To chodźmy zobaczyć, znaleźć mojego pieska.
Ej, to jest nowy teren.
Słuchajcie, no. Wskrzesiłem Szymona, tak? Wskrzesisz się tak? Nie. A ty?
Skocz Tomek do tego, HP to oddam.
Ale co was wyjebało tak w ogóle? Czemu wy tak chujowo zagraliście tę rundę?
Kosmici.
Czy to ciebie ożywi, Karo?
Chodź do kotła, chodź do kotła.
O kurwa.
Do kotła, dobrze, już się daję do kotła. Już daję cię do kotła, chodź, chodź do kotła, chodź.
Już ich dałem do kotła.
Nie, Tomek do kotła.
Tomek do kotła, ty. Nie jestem tak głupi jak wy. Ej, Szymon, tu jest coś warte 12 koła.
Chodź do kotła, idę do kotła. Chodźcie, chodź.
Szymon, tu są dwa cośki warte 12 koła.
Tak?
Możemy to wygrać na spokojnie.
Mówisz?
Nie, nie mówię.
No kurwa. Nie wychodźcie.
Mi się zdaje, że nie robię tego specjalnie.
Tomeczku? Tomeczku?
Co?
Chodź, mam potkę miłości. Chodź.
A to coś czytałem o opinii na ten temat, coś było.
Kurwa. Chciałem się nią jebnąć. O, jebłem cię nią chyba.
Tak?
Czekaj, chodź, dam ci hapek, dam ci hapek. Dobra.
O, dziękuję. Szymon!
Nie wiem.
Gdzieś...
Czy on tu złapał?
Szymon, radź sobie sam. Adios. Dzień dobry.
No, tak właśnie działają kosmici.
Hej.
No już raz mnie przechwycił, że oni biją po 50 HP, więc raz
Tak.
Potka miłości była.
przeżyłem.
To może ja się szybko tak pierdolnę tutaj, co?
Tak, <laughs> chyba tak.
No.
Co myślisz, Tomeczku?
Dobra decyzja. Czy on jeszcze żyje?
Ja ją spotyka.
O kurwa, spierdalaj!
Ej, dał mu się uciec.
A, shit chuja.
No.
No to pominęliście wcześniej.
No ja tu widziałem. O.
No ty, kurwo ty!
<laughs>
Od pleców tak, od tyłu. Nawet na randkę mnie nie zabierzesz? Chuj ci w dupę.
Ajajaj.
No, cześć Szymon.
Sorry. No.
Nie udało się.
Te duchy były do zrobienia.